Przez bagliny wszystko się zmieniło. Pozostało nam tylko przetrwać.
Mimo iż nie będzie to proste zadanie, bo na tym świecie pojawiły się pewne istoty, które pragną tylko naszej śmierci. Odkryjemy sposób na przeżycie, sięgając po nieznane nam wcześniej technologie. Starając się o to, będziemy ryzykować własnym życiem.
Miejmy nadzieję, że uda nam się sprostać tej trudnej rzeczywistości, w której dalej da się dostrzec piękno.
Wykorzystując przedmioty, które znajdziemy na naszej drodze, zwiększymy szanse na przetrwanie. Zegar tyka. Z dnia na dzień parasite'y będą rosły w siłę i przebiegłość.
Liczy się każda sekunda. Nie będzie nam dane zamieszkać w słodkim, drewnianym domku z farmą. Będziemy musiały znaleźć schronienie w budynku, który nas ochroni. Czy jeszcze kiedyś będziemy bezpieczne?
A może jedynym wyjściem jest randka z parasite'em?